Już 18. targi Forum Wentylacja Salon Klimatyzacja za nami. Jesteśmy pod bardzo dużym wrażeniem tego wydarzenia. Dzisiaj chcemy podzielić się z Wami nowinkami ze świata wentylacji. Przedstawimy Wam trzy firmy, z których dwie to uczestnicy konkursu na najciekawszy produkt roku, a jedna to zupełnie nowy powiew świeżości na polskim rynku. Ventia, laureat pierwszej nagrody na najciekawszy produkt roku. W trakcie targów mogliśmy podziwiać ich innowacyjną centralę wentylacyjną Komfovent Verso Pro 2. Co w niej tak wyjątkowego? Zapytaliśmy eksperta.
Mam przyjemność zaprezentować Państwu największą nowość w ofercie firmy Ventia, czyli centralę wentylacyjną Komfovent Verso Pro 2. Jest to wyjątkowe urządzenie, o którym teraz chciałbym opowiedzieć Państwu kilka słów. Zacznę od obudowy. Tym urządzeniem oferujemy Państwu najwyższe możliwe parametry, czyli TB1 dla mostków termicznych, L1 dla przecieków, T2 dla przenikania ciepła i D1 dla wytrzymałości mechanicznej. To, na co warto zwrócić uwagę, to kwestia izolacji. W przypadku urządzeń Verso Pro 2 jest to 75 mm wełny oraz specjalnie zaprojektowane zawiasy i antyzamrożeniowe klamki. Oprócz obudowy chciałbym zwrócić Państwa uwagę na podzespoły, które zastosowaliśmy przy produkcji Verso Pro 2. Przede wszystkim są to wentylatory wyposażone w silniki o klasie IE5 Ultra Premium. Centrala jest wyposażona w zależności od potrzeb zarówno w silniki PM, jak i EC. Jeżeli chodzi o silniki PM, mamy tutaj zastosowane zupełnie nowe falowniki. Natomiast jeśli chodzi o silniki EC, są tutaj zastosowane silniki Ziehl-Abegga z wirnikami Bluefin. Następną rzeczą, na którą możemy tutaj zwrócić uwagę, jest zabezpieczenie automatyki. Automatyka jest wyprowadzona na zewnątrz. Dostęp do niej jest bez otwierania centrali. I to, co jest też bardzo istotne, to to, że zintegrowana automatyka jest zabezpieczona przed wilgocią. Na sam koniec wspomnę o możliwościach projektowych. Centrala Komfovent Verso Pro 2 to aż 1 600 000 różnych kombinacji projektowych. Oznacza to, że w zasadzie każdy klient razem z projektantem znajdą takie rozwiązanie, które będzie idealnie dopasowane do potrzeb. Gorąco zapraszam do pytań skierowanych do naszych kierowników regionalnych Ventia i do zapoznania się z tym niezwykłym urządzeniem.
Kolejna nowość to również centrala. Tym razem sekcyjna centrala wentylacyjna AF Pro od firmy Frapol, którą podziwialiśmy na arenie technologii podczas targów. Spotkaliśmy tam również eksperta z firmy Frapol, który opowiedział nam o tej centrali.
Nazywam się Andrzej Cebula, pracuję w dziale badań i rozwoju firmy Frapol. Jednym z głównych obszarów prac naszego działu jest poprawa efektywności energetycznej systemów wentylacji i klimatyzacji. Efektem wdrożenia jednego z projektów jest obudowa centrali wentylacyjnej AF Pro, którą przed Państwem prezentujemy. Główne założenia polegały na optymalizacji obudowy pod kątem strat termicznych przez przenikanie. Udało nam się osiągnąć klasy efektywności przenikania ciepła T2 oraz współczynnik wpływu mostków cieplnych w klasie TB1. Wyniki naszych prac zostały potwierdzone certyfikatem firmy TÜV Rheinland, wykonanym na podstawie badań w niezależnej jednostce akredytowanej. Urządzenie, które chcieliśmy przed Państwem zaprezentować, to w pełni funkcjonalna centrala wentylacyjna, wyposażona w wysokosprawny układ odzysku ciepła złożony z wymiennika przeciwprądowego, wentylatory z silnikami EC oraz filtry kieszeniowe w klasie F7. Dodatkowo urządzenie wyposażone jest w pełni funkcjonalny układ sterowania z wykonanym fabrycznie okablowaniem.
Duńskie wentylatory sufitowe HVLS dostępne są już w naszym kraju. Nordic Fans Polska to oficjalny dystrybutor w Polsce. Ekologiczne i energooszczędne wentylatory HVLS z pewnością zainteresują wielu adeptów wentylacji w naszym kraju. Dlaczego? Zobaczcie sami.
Wentylatory wolnoobrotowe HVLS, z angielskiego High Volume Low Speed, czyli duża wydajność przy niskich obrotach. Nasze destratyfikatory przede wszystkim różnią się od innych systemów tym, że przesyłają powietrze na znaczne odległości. Nasza 5-metrowa jednostka jest w stanie swoim zasięgiem pokryć obszar 500 metrów kwadratowych.
Mam nadzieję, że nasze nowinki ze świata wentylacji przypadły Wam do gustu. Wszystkie szczegóły na temat nowych urządzeń znajdziecie w opisie. Na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia.